Szczęść Boże, moi drodzy. Wybrałem słowo na tę sobotę piątego tygodnia Wielkiego Postu z pierwszego czytania, z księgi Ezechiela. Wybrałem słowo pasterz. Myślę, że w tym czasie Wielkiego Postu warto pomyśleć, kto jest tym moim pasterzem. No, dobrze wiemy, że Pan jest moim pasterzem. Znamy te słowa, że On ma nas prowadzić. Ale warto może zapytać siebie dzisiaj, czy rzeczywiście we wszystkim jakoś tak Panu się powierzam, powierzam moją drogę, czy pozwalam, żeby On mnie prowadził, jaką jestem owcą w tym Jego stadzie, czy On musi mnie tam uderzać tym kijem pasterskim, mnie prowadzić, a może jestem jakąś owcą poranioną i musi mnie nieść na swoich ramionach. Pan jest pasterzem. W księdze Ezechiela jest napisane, że lud będzie miał jednego pasterza, jedynego pasterza. Mowa jest o Dawidzie. Dobrze wiemy, że jest to zapowiedź prawdziwego, jedynego pasterza, Pana Jezusa. Niech to będzie piękny dzień i żyjmy w świadomości, że mamy dobrego pasterza, który chce dla nas jak najlepiej. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa, pa, z Bogiem.